Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need.
Jestem ciekawa, czy ja wczoraj przepłaciłam, czy nie przepłaciłam. Jak w takim miejscu
E,
哎哎哎哎
turystycznym.
how much for this?
，How much 呀？跟我这个拿 how much 的那个穿，我拿手机说。哦，呃，How much？
来，帅哥带个花花，要不要带个？我这边矿泉水。
啊，
siedemdziesiąt.
哎，
siedemdziesiąt. Okej. Okay. Jola, pięćdziesiąt już, pięćdziesiąt.
嗯，哎，Hello，哦，要不要啊？
pięćdziesiąt. Chcesz? Okej, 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 okej.
哎哎哎，
Joluś, weź, bo kazałaś mi zapytać się, a teraz on mnie...
嗯，哎，最低了，最低了，
Tu, tu, tu.
No, thank you. Moment, moment, moment.
不 要啊！
Thank you.
No, no, no. Już na czterdzieści zszedł. Z siedemdziesięciu już na czterdzieści.
Prawda?
Więc pewnie widać już, mimo że jest strasznie duszno, bo jest ponad trzydzieści stopni i nadal czujemy się tacy totalnie wywaleni. Nie wiadomo, czy to jest kwestia klimatu, czy po prostu tych podróży. Nie mamy na nic ochoty.
刚才今天结算十块钱一天。
Dzisiejszy dzień spróbujemy zrobić na tyle intensywny, na ile nam się będzie chciało po prostu. Więc na razie na pierwszy strzał próbujemy zdobyć tutaj właśnie jakby takie yy, sanktuarium pandy wielkiej. Panda wielka jest zagrożona wyginięciem, bo żyje ich w ogóle na świecie chyba, nie jestem pewny, tysiąc, dwa tysiące sztuk, coś tam jakiś czas temu przeczytałem. Tutaj rząd chiński robi wszystko i stworzy właśnie takie sanktuaria, yy, by jakby rozmnożyć tą pandę, aczkolwiek, aczkolwiek yy, jest to bardzo ciężkie i panda w niewoli kompletnie się nie chce rozmnażać. Na wolności nie jestem pewny dokładnie, ile ich żyje, ale też jakiś czas temu przeczytałem, ich liczba naprawdę się na wolności tam podwoiła. Więc no jest to zwierzę, które na pewno jest warte jakby swego rodzaju uwagi. Tutaj jest ogromnym symbolem. W mieście tej pandy jest wszędzie bardzo, bardzo dużo. Jest ona tutaj symbolem tego regionu. Jednym z największych jakby naszych pechów to jest to, że właśnie mamy dzisiaj sobotę, więc jest weekend, więc będzie tutaj Tyle ludzi. Całe sanktuarium właśnie znajduje się na obrzeżach miasta Chengdu. Właśnie też tak samo jednocześnie w mieście nie do końca rozumiem tą kanciastość pandy, bo bardzo dużo jest takich pomników, ale kanciastych. Ta przyjemność kosztuje dokładnie na dwie osoby pięćdziesiąt pięć juanów, czyli około dwudziestu pięciu złotych. Tam mamy kasę biletową, a tyle ludzi wchodzi. dziewięć lat temu była sytuacja odwrotna. Ci wszyscy ludzie stali do kasy biletowej, a do wejścia było dużo mniej ludzi. Jednak tak naprawdę te dziewięć lat zrobiło swoje, ludzie zaczęli kupować i zamawiać wszystko przez internet i od razu wchodzić, więc kasy biletowe świecą pustkami. To są jakieś jaja, bo na bilecie dostrzegłem teraz, że tam jest tylko po prostu jedna osoba i e, jeden paszport był wymieniony i się okazało, że Jola ma wstęp za darmo. No i po raz pierwszy na własne oczy zobaczę wielką pandę. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Tutaj też nie. Tam sobie śpi.
这是熊猫的别墅。
Czy ja wiem?
Jak zwykle Chińczycy na początku jest ich pełno, a dalej szyby są puste. Szczerze przyznam, że koale fajniej było widać niż na razie tą jedną pandę. Ale chcąc nie chcąc, w przeciągu roku widziałem koale, kangury, pandy wielkie. Niezły wynik. Tam jest. Nie wiem, czy widać. Dlaczego ci wszyscy ludzie stoją? Bo ja jakby nie mam pojęcia.
小朋友不要放栏杆上，抱下来。
To jest tak naprawdę zrobione tutaj, że z uwagi pewnie, to jest moje przypuszczenie, to nie jest, że to jest fakt, ale moje przypuszczenie, że tak jak w Australii zrobili z koalami, czyli miejsce, gdzie mają bardzo dużo pożywienia, zagrodzili i po prostu wokół tego zbudowali jakiś tam rezerwat, po prostu żeby te pandy tutaj zatrzymać, ponieważ mają tutaj dużo pożywienia, jednocześnie są bezpieczne, nikt im nie zagraża i są pod stałą obserwacją, kontrolą i ewentualnie też, wiadomo, opieką medyczną. Tak mi się wydaje.
Podniosła tyłek.
Ale widzisz, specjalnie tam też stoją takie patyki, bo tutaj jakby tych drzew za bardzo nie ma. Więc oni tak ta, podstawiają, bo tam widać, że stoją te właśnie bambusy.
Ustawiają może specjalnie.
Chińczycy potrafią wszystko zrobić. Jaka jest pewne, że jest to panda, nie Chińczyk przebrany. Przecież jest tyłem. I ciągle widzimy te pandy tyłem. Tak wpisując się trochę w narrację konspiracyjną, mam taką propozycję. W sanktuarium pand nie ma pand, tylko to są Chińczycy przebrani, które ciągle są tyłem. Kropka.
产完，它里边就是生小时候小，坐了观光车。
Jola!
Nie, 在哪边？在哪边？
哎。
O, chyba stąd ją najlepiej jest widać. Tam sobie drzemie prosto.
Mają taki olbrzymi rezerwat, ludzie jakby im nie przeszkadzają, a wręcz pomagają.
No tak samo jak tam z koalami, tak?
No, no kangura też bliżej nie widzieliśmy.
No.
Tylko na taką odległość.
Kangura?
No bliżej nie, bo on go zaraz uciekał, tak?
No tak, tak, tak. No ale zdawaj sobie sprawę z tego, że yy, na dziko go widzisz.
Nie jest zagrodzony.
Że na dziko go widzisz. On mógł do ciebie podejść.
No tak, tak. No ale bliżej już krokodyla nie mogłam zobaczyć niż widziałam.
A tutaj jednak jakieś masz ograniczenie. Mogłaś. Zawsze mógł cię zeżreć.
Zapomniałaś jeszcze, że krokodyle żeśmy zaliczyli też.
No tak, no to w sumie tak.
I mogłam jeszcze tak do jego paszczy dojść.
No tak, ale krokodyla to może sobie nawet...
Mogłam mu jeszcze nogę podstawić.
Krokodyla to, to ten, to mogłaś jeszcze aligatora zobaczyć w tym. Ee, bliżej, nie no, bliżej mogłaś zobaczyć, jakby cię właśnie pożarł, tak?
W Ameryce.
A po drugie, yy, biorąc pod uwagę taką realność sytuacji, no to ja wiem o tym, tak?
A, no właśnie, to najbliżej. Ja już byłam naprawdę bardzo blisko.
Chociaż że małe, bo małe, ale były.
Bardzo byłam blisko.
A ten, a biorąc pod uwagę takie yy, no realne rzeczy, no to wiesz, na aligatora czy krokodyla to możesz sobie zobaczyć w zoo, tak?
No tak, tak.
A pandy nie zobaczysz, kangura yy, nie zobaczysz, koali też nie zobaczysz, bynajmniej nie, nie wiem, nie u nas, nie kojarzę.
Tak.
Wiem, że pandy są chyba te pomarańczowe, jakieś tam czerwone.
No, dinozaura też nie zobaczę.
No dobra, ale dinozaura gdziekolwiek na świecie nie pojedziesz, to też nie zobaczysz. A, tam jest. Tam jest prosto.
Nażarły się i śpią sobie.
A bo ja wiem.
A szkielet pandy?
Ona tam chodzi, Jola.
好大一个。
No dobra, i patrz, jak się robi pusto. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak się zrobi.
Poszła sobie, ma nas w nosie.
Ogólnie w skrócie powiem tak, park ładny, dwadzieścia trzydzieści złotych za osobę. Przyjechać tutaj, zobaczyć to jak najbardziej. Jeżeli się jest już w Chengdu, szczerze powiedziawszy, można co zobaczyć. Natomiast gdyby się miało tutaj specjalnie przyjechać tylko po to, żeby to tu zobaczyć, no to nie, no zależy kto co lubi, tak? Ale no jeżeli, chyba że komuś zależy, żeby zobaczyć tą pandę, no to okej. Ale tak naprawdę no zwierzę jak zwierzę, poza tym, że wyjątkowo, wyjątkowe swoją bardzo małą populacją i ta jest takie znane ogólnie właśnie na świecie, że jednak no jak chce się zobaczyć tą pandę, to tylko w Chinach, bo jest ciężko. Skończyliśmy.
A zieloną zobaczyłam pierwszy raz.
Okej. Powiedzmy takie naciągane sześć na dziesięć. No i co?
Ile? Ile na dziesięć?
sześć na dziesięć, naciągane. A ty?
Gdyby nie ci ludzie, to dużo bym dała.
Tak?
Bo nie byliśmy na tym pokazie, ale za dużo ludzi. Dziś jest weekend, Mariusz.
No tak, no tak.
To jest też nasza trochę wina.
No,
Byliśmy wczoraj, przedwczoraj, mogliśmy od razu tu przyjechać. Wczoraj, przedwczoraj było mniej ludzi. A
ale się źle czuliśmy, chcieliśmy odpocząć.
wiem, nie, bo łaziliśmy.
A,
Przyjechalibyśmy tu taksówką i byśmy obskoczyli i byśmy wrócili. Zamiast łazić po mieście.
no dobrze, natomiast jest...
Ja myślę, że to ja bym dała osiem.
No dobrze. Jola osiem, ja sześć. Eee, teraz postaram się dostać do biblioteki takiej jeszcze dalej za miasto, ale jest trzydzieści chyba jeden stopni. Jest duchota jak cholera. Ciężko jest. Ciężko jest bardzo.
Kluczyki też zabrał.
Jedziemy w taksówce? Nie, samochód chodzi. Pan się zatrzymał, poprosił, dał do zrozumienia, że pójdzie tylko skorzystać z toalety, ale samochód chodzi. Nie wiem, czy kluczyki ma ze sobą, czy coś, ale samochód jest nadal włączony. A pan zatrzymał się i przeprosił bardzo, że musi skorzystać z toalety.
Zaufanie.
Tak, o to ci chodziło?
Dobra, to jest po prostu tylko tak zrobione. Takie złudzenie. Yy.
To są lusterka na górze.
No, czyli po prostu taki pic na wodę. Żeby to sprawiało wrażenie przeogromnych. Ha, ha, ha. Ale jaja. A my myśleliśmy... Tu jestem!
To może mi się nie zgub, co? To nie wygląda na to.
Jola!
A, no to tutaj może to się zgodzę. O, tutaj tak mówiłam, że to są namalowane książki.
To w ogóle nie są książki, tylko takie rysunki. Wszystko to jest picem na wodę. No dobra, mamy wieczór koło godziny dwudziestej pierwszej. W końcu udało mi się Jolę wyciągnąć, żebyśmy wieczorem w końcu wyszli tu w Chengdu na miasto.
A teraz taka ciekawostka, bo z tej strony nie ma, ale normalnie na górze jeżdżą skutery. Jak tylko są wjazdy, na przykład na rowery, no to skuter też się wciska. Ja bardzo lubię wychodzić wieczorami na miasto, bo wtedy jest to wszystko oświetlone, fajnie to wygląda, te wszystkie neony, reklamy. No więc zmieniliśmy sobie e-papierosa na takiego i się okazuje, że w Chinach największa dostępna moc to jest tylko pięć nikotyny. Ten ma trójeczkę, a tamten, co wziąłem na dwanaście tysięcy, zjarał się po... Od poniedziałku go miałem, mamy sobotę wieczór. Specjalnie włączam kamerę, ponieważ widzę drugą kobietę, która pali papierosa. Ale obstawiam, że może to być jakaś turystka z Hongkongu albo gdzieś z Azji, z innego rejonu, a nie Chinka. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
I źle, że cię wyciągnąłem?
Bardzo dobrze. Ale wiesz, jak wstaniemy jutro?
I wiesz, że jesteś tam w kamerze.
Ale wiesz, jak wstaniemy jutro?
I ja to wrzucę, bez względu na to, jak wyglądasz.
Nie, nawet bez stanika jestem.
Bez stanika jeszcze jest.
Pyszne.
Aj.
Dwie wariatki.
Ona specjalnie tutaj przyszła, żeby do kamery.
Wiem. Że najpierw na dole mnie cały czas kiwały, no to im kiwałam, aż dostały fazę i zaczęły podskakiwać. No wygłupiają się, no to są młodzi, młodzież to jest. Sama byłam głupia i ty też byłeś głupi. Czy domofony się dzwoniło, czy jakieś inne żarty. O, Jewka i moje rodzeństwo jeszcze mówiło, że ja się zawsze wygłupiam.
Tam jeszcze też.
Widziałam to. Ja zawsze wygłupiałam się do lusterka, ja wszystkich rozśmieszałam. Swoimi minami, głupimi jakimiś. Ja się też tak zawsze wygłupiałam. O Jezus, pomyśleć, że ja taka byłam wariatka.